Kochani, witam Was na moim kanale. Jak już wiecie, mam właśnie swój kanał, który nazywa się Majcia Łdz. I założyłam go z pewnych powodów, których nie będę tutaj w tym filmie mówić, bo to będzie taki króciutki wstęp właśnie do mojej działalności internetowej, YouTube'owej. No i co, nazywam się właśnie Maja, mam 15 lat i uwielbiam nagrywać. Nagrywałam już kilka filmów, kilkanaście, dużo ich, kiedy nie miałam kompletnie kanału. Po prostu nudziło mi się, lubiłam to robić i robiłam. I w końcu nadszedł właśnie ten czas, kiedy otworzyłam swój kanał. Więc naprawdę dawajcie dużo łapeczek w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem, bo dla was to nic nie kosztuje, a dla mnie to będzie wielka przyjemność. Fajny prezent. I oczywiście możecie w komentarzach komentować moje filmiki i filmiki będą się, takie vlogi będą się pokazywać co tydzień w niedzielę albo w sobotę. Zobaczę jeszcze, jak to dogram, raczej będzie to niedziela, ale zobaczę. Między 10 a 11, ale raczej to będzie niedziela, może sobota, zobaczę. Będzie między 10 a 11 będą się pojawiały filmiki, vlogi. Nie za długie, krótkie, na początek będę się uczyła i dopiero później będą coraz dłuższe. A to teraz o tym nie mowa. No i co? Trochę stresuję przed tą ten, no bo jednak teraz ludzie to zobaczą, więc no ale mam nadzieję, będzie dobrze. Wiem, że mnie lubicie, mam nadzieję. No i co? A, i niedługo nagram Q&A, więc w komentarzach zostawcie pytania dla mnie i oczywiście na Instagramie też i na Snapchacie oczywiście, też mam Snapchata, więc tam też możecie do mnie pisać. A i w opisie wszystkie dane, chodzi, kiedy filmiki dojdą, mojego Instagrama podam, mojego Snapchata podam, po prostu wszystkie to co mogę. Wiadomo, Facebooka nie, ale resztę już tak. I wszystko będzie to w opisie pod filmem, więc jeżeli Wam się ten krótki wstęp do mojej działalności internetowej podobał, to dawajcie superowe łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i do zobaczenia już w następnym vlogu, filmie, który pojawi się może już niedługo, kto wie. No to co, pa pa! Miłego popołudnia, dnia i wieczorku. Pa!